Siemanko, widzowie, z tej strony Ygreg i jesteśmy w jednym z najważniejszych odcinków w moim życiu. Dzisiaj nie dość, że dobijemy sobie kła na dwudziestą rangę i pobijemy mój rekord, ponieważ jak wejdziemy sobie w moich znajomych, to tutaj mamy takiego kolegę, który nazywa się Mati X. Weźmy w jego profil. Jest w klubie Y, tak? Jest członkiem. To jest mój stary klub. I widzowie, jak wejdziemy sobie w informacje, to tutaj jestem ja, Ygreg. I jestem, widzowie, na pierwszym miejscu. Miałem sześć tysięcy trzysta czterdzieści cztery pucharki. Eee, I naprawdę jest to słaby klub. Eee, w ogóle nie wiem, kto tu tutaj jest. Dołączył jakiś Oli Y, może pewnie jakiś widz. Eee, ale tutaj jestem ja z moim kolegą. Wejdźmy sobie w mój profil. Yy, ulubiony zadymiarz Shelly, no bo wtedy jeszcze nie było tych kart wszystkich. No i mam Shelly ulubiony. W ogóle mam na szesnastej randze, teraz już jest dwudziesta czwarta. Ale zobaczcie, najwyższa ranga jest tutaj na kle. Jest to ranga, widzowie, yy, dwudziesta. I dzisiaj sobie pobijemy na dwudziestą, yy, na pięćset ileś tam pucharków. Na pewno nie na równe pięćset, bo ja tam miałem na równym pięćset. Yy, dodatkowo zrobimy sobie opening całego karnetu. Zobaczcie, ile tego jest, ja to wbijałem przez dobre kilka dni na ten odcinek. Widzowie, odblokujemy sobie na tym odcinku Spike'a nową legendę. I otworzymy sobie ze sklepu codzienny, darmowy, legendarny Stardrop, widzowie. Ehm, tutaj z chińskiego Nowego Roku. Hmm, tak się prezentują moje oferty. Hmm, tutaj miałem, mam, mam ofertę na tego rekordowego Griffa. No ale mi się on po prostu nie podoba po pierwsze. Po drugie, yy, chciałbym nawet, nawet, jakbym miał tyle gemów, nie chciałbym na niego tyle tracić. Ja się, yy, jestem zadowolony bardzo z mojej laleczki Jessie, widzowie. Gdzie ona jest tutaj, laleczka Jessie? Ja ją y, w poprzednim odcinku kupiłem, tutaj o, laleczka Jessie. Oraz kupiłem jeszcze seledynowego Poco, chyba tak to się czyta. E, o, jest nowa mapa chyba na zadymie. Z tego co widzę. A nie, tutaj są po prostu kandydaci dnia. Ja na tej mapie jestem, widzowie, mocarny kłem. Um, nie wiem, czy to jest mapa stworzona pod kła, ale jestem na niej po prostu mocarny. Yy, spróbujemy sobie także tą misję zrobić do końca. No i co? No i lecimy po prostu, widzowie. Jeszcze zrobimy sobie opening alei. Ten odcinek pewnie, pewnie trwał z dwadzieścia minut. Ale czego się nie robi dla widzów, to mamy następnego legendarnego serwera na dwadzieścia koła. Także no będzie dużo tych legendarnych serwerów. W dzisiejszym odcinku otworzymy sobie aż dwa legendarne stardropy, widzowie. Ten z codziennych prezentów i ten z yy, właśnie karnetu. Yy, ja myślę, co jak co ten Dynamike to może tam mrozić trochę, ale ja myślę, że możemy ich rozjechać tutaj, naszych przeciwników, obecnie, bo zobaczcie, no przecież Oni tutaj fartem coś robią. Tutaj nie wiem, po co to było Dynamike. Mm, zadał mi tak jakby połowę H P. No ale nie oceniamy też ich po prostu po okładce, jak to się mówi. Mm, chciałem podrobić podanie do Mortisa, tylko że go już nie ma. Podanie do Stu, teraz go sobie rozwalamy. Okej, tutaj do Dynamike'a y, tego kruka. Aj, myślałem, że go dobiję. Dynamike niestety mi przeszkodził, albo po prostu on był za krótko zastunowany, ale czy Mortis strzeli? Niestety nie, Stu go tam rozjeżdża. E, puszczamy emotkę i lecimy, widzowie, na nich. Lecimy, widzowie, na nich. E, Okej, mamy już drugiego ulta, zaraz połowę hypercharge'a. Jak wlecę z hypercharge'em, to każdego rozwalę. Okej, pięknie tutaj, dostali, pięknie. Tu niestety ginę od, od właśnie kruka, ponieważ miał ochronkę. E, tam Mortis chyba nie, bo on go porobił, no to dobrze, myślałem, że już zginął. Mm, ja mam piękny star power, widzowie. Do tego kła, bo trafiłem go z legend legendarnego Star Dropa kiedyś. E, I mi się on, no, no i uciekł mi cwaniaczek. Dobra, ja tutaj ginę, ale jak go rozwalić, do, dobrze, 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 masz jakieś szanse. I niestety tutaj z ulta strzela i niestety wleciało. Ale to nie powinno tak działać, że w ogóle z trzy czwarte boiska chłop strzela, no i yy, wlatuje. Okej, tutaj się cofnąć, bo Leon, tutaj ten kruk ma super atak. Yy, super atak? To nie jest super atak, to jest po prostu hypercharge. No tak, mi się pomyliło. Wlećmy sobie w niego, dziękuję. Ja bym sobie tutaj, widzowie, strzelił bramę. Nie. Musimy to wygrać, bo to tak nie może być. Dobra, ja mam hypercharge. Wleciałbym sobie w kogoś. Chociaż w jedną osobę, ale wleciałbym. Tu jest kruk. Dobra, odpalamy. Odpalamy, widzowie. Jeszcze nie, chciałem do tego Stu dolecieć. No wejdź, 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 wejdź. On ci nic nie zrobi. No nie, ja, to był... Nie no, co on zrobił? Dobrze, dobrze, strzelił, mamy to. Jakby nie strzelił, to już by była przegrana automatycznie. Ja wlatuję. Wow, e, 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 trochę tam porobiłem. Mortis tu musi się skupić. Leci Mortis. I czy będzie? Niestety nie Dynamike go zabił. Hmm, dobra, muszę naładować ulta. Już mam ulta, wlatuję w Crowa. Piękny tutaj ulcik. Lecę w Stu, pięknie. Podaj, podaj. Mhm, to sam, dobra. Ale i tak ładny mecz. Czyżby to było już, widzowie, dwudziesta ranga? Czyżby to było już, widzowie? Tak, już mamy rekord nawet pobity. Ehm, a ja sobie zagram jeszcze raz.
Okej, no i widzowie, przez moje hiperdoładowanie, jak widzicie, to mamy akcję. Ja miałem pięćdziesiąt dziewięć H P i tak już ich porozwalałem, jeszcze tu wleciałem na tą Sandy. Niestety ona mnie dokończyła, ale sam wleciał po prostu z piłką do bramki. Mamy rekord pobity, jeszcze tutaj Star Drop i bardzo rzadki. Okej, mamy tutaj już pięćdziesiąt punktów mocy, gwarantowane dwadzieścia sześć pucharków wlatuje i mamy rekord pobity na kle. Bardzo się cieszę z tego powodu. Eee, no i co? Lecimy z grubej rury z monetami, bardzo dużo monet tutaj mamy, zobaczcie, tutaj jest jeszcze tysiąc pięćset monet. Teraz mamy czternaście tysięcy monet, widzowie, czy tutaj jeszcze będą monety jakieś, tutaj jeszcze będą na plusie nawet, no to fajnie. Fajnie. Nowa od, ikona gracza, no to sobie od razu, od razu, nie od razu, o, ustawmy. Dobra, i jeszcze Stardrop, uwaga, co tutaj mamy? Niestety rzadki, no z tymi Stardropami to tak zawsze mam praktycznie, ale ostatnio mi kolega, tak jak mówiłem, trafił Chestera z legendy, także ja się cieszę. Tutaj jeszcze te kredyty na razie pomijamy na tego speka, bo jeszcze ja, ja, ja jeszcze je przypadkowo odbiorę. Okej, błyskotki, teraz mamy Stardropa, okej, bardzo rzadki. Ehm, tu uwaga na te kredyty, tutaj mamy tysiąc monet, aha, dobra, tutaj jest skinek, ale mamy już chyba prawie siedemnaście tysięcy monet, no to widzowie, srebrny skin będzie kupowany, ale mamy jeszcze przebranie do kita z plusa, e, nazywa się Boxer Kit Złota Łapa, naprawdę fajny, jeszcze taka odznaka do niego, e, kredycików na razie nie, mm, drugie przebranie z karnetu, tu będzie chyba zwykły Boxer Kit po prostu, tak jest, karnet zadymiarski. Ehm, jeszcze ikonę gracza taką dostaliśmy, no to widzowie, patrzcie. To tutaj należałoby włożyć tą ikonę gracza, nie? Chyba. O. No jest ładniejsza. Ale ta jest też jeszcze ładna. Także ja myślę, że na razie zamiast tej ikony Fanga wziąłbym sobie tą po prostu z, z kitka. No i na razie tak bym się prezentował, ale tutaj bym sobie po prostu ustawił kła, żeby, żeby widzieli, że mam tego skinka do tego kła. Ehm, na razie Leon... Mm, kieł zastępuje na razie Leona, no i lecimy widzowie z, z tytułem Złoty Smok. Ten tytuł może być wyświetlany teraz na twojej karcie bitewnej. Ja, ja robię screenka, yy, widzowie. Nowy tytuł gracza, no i świetnie, no i świetnie widzowie. Screen jest robiony. Złoty Smok. To świadczy o tym, że ukończyłem cały karnet zadymiarski. Tutaj pierwszy już zmieniamy. Teraz mamy Złoty Smok, widzowie. Ale pierwszy mi się bardziej podobał o, osobiście. Yy, no i teraz, widzowie, wypadałoby otworzyć tego legendarnego Stardropa, ale na razie otwórzmy sobie ze sklepu. Na razie otwórzmy sobie go ze sklepu po prostu. Mm, widzowie.
Okej, wow, tutaj coś z nagrywaniem robię, na pewno się wszystko nagrywa, nagrywa się, dobra. No to legenda. Widzowie, otwieramy legendarkę ze sklepu. Ale, ale fajnie, widzowie, już się ta oferta e, anulowała. Ja mamy tutaj legendarnego i głaszczemy go, głaszczemy go, proszę, wyleć tam coś fajnie. I chyba Star Power, <laughs> widzowie. Okej. Ale tak do bóla. No, mogło być lepiej, naprawdę mogło być lepiej, ale no co, nie będę przeczył, bo to jest mój drugi Star Power do tego bóla. Jeśli punkty życia spadną do bóla, podwoje jego prędkość przeładowania. Ten jest po prostu yy, lepszy, dlatego ja go sobie ustawię i po prostu będę go miał. E, to w ogóle do bóla brakuje mi tylko jednego wyposażenia, także może go sobie wyposażę, bo na Shelly ma fulla. E, no nic, mam tylko gadżety. <laughs> Ale do Colta mam też dużo. Też mam fullka. No i lecimy, widzowie. Teraz drugi legendarny star drop. Albo nie, albo nie, albo nie. Teraz, widzowie, kredyty, ale ja... Aha, dobra, jeszcze nie mamy tego wbitego. No jedno, jeszcze jedna rundka, no ale okej. Potem się wbije. Tutaj wejdźmy sobie w, em, w aleję. Mamy to do odebrania. Punkty mocy. Okej. trzysta monet. I jeszcze pięćdziesiąt kredytów do spajeczka naszego. Okej, i teraz jak ja odbiorę od razu to sto, no to mamy automatycznie Spike'a. Także widzowie, patrzcie, mamy Spike'a i uwaga, jest ten moment, kiedy mamy następną legendę z właśnie alei. Spike, większość ludzi ma Spike'a za uroczego asystenta Colta i Shelly na ranczu strażnika. Nikt nie odgadłby skali jego traumy, czyli on ma jakąś traumę, widzowie. Jeszcze możemy sobie wybrać Sandy albo Kruka. Ale nie, ja wybieram Spike'a i mamy to, mamy już oficjalnie nową legendę. Teraz mamy Pearl. I weźmy sobie od razu te wszystkie kredyty, przeładujmy do tej Pearl, bo no tutaj jest grubo. Widzowie, już mamy trzysta kredytów do Pearl, ale nie chodzi o to, mamy od razu jakąś świe- sklep się świeci, widzicie? Pewnie jakaś oferta do Spike'a wleciała. Mm, ale o, jeszcze oferta poziom w górę. Jeszcze wielka wartość nam tutaj doleciała. Ehm, ale nie, nie ma żadnej oferty, po prostu te tutaj e, są. One nie mają dla mnie jakiegoś wielkiego znaczenia, ale wejdźmy sobie w zadymiarzy i ustawmy sobie Spike. Tak jest, jest Spike. Wymaksujemy go sobie, widzowie. Tylko że nie <laughs> mamy punktów mocy. <laughs> Wymaksujemy sobie, ale nie mamy punktów mocy. No dobra. I teraz, widzowie, patrzcie, został jeszcze tutaj ten, to przebranie. Czyli ta, to pierwsze w ogóle. Boxer kit, mroczna łapa, tam była złota łapa, a, ta, a potem zwykły boxer kit. Do kita sobie od razu ustawmy po prostu te wszystkie emotki tutaj.
You aimed low and managed to miss the mark.
I zobaczcie, ile mamy do niego przebrań teraz. Boxer kit, westernowy kit, boxer kit, złota łapa i mroczna łapa.
Feline frenzy. You are stuck with me now.
Oficjalnie mi się najbardziej podoba ten yy, boxer kit albo mroczna łapa.
You are gonna cry, aren't you?
To jest dla mnie faworyt.
Oh, did I smell
Yy, tutaj pięknie ustawmy sobie tą, tą i tą odznakę. Niech już będą. Yy, chociaż, dobra, widzowie, patrzcie. Ta mi się nie podoba odznaka totalnie, także ja wezmę sobie tu to, a tą damy po prostu tu, ok. Bo ta, ta odznaka mi się nie podoba po prostu. Yy, westernowy kit jest według mnie najgorszy w ogóle z tego, ale chciałem mieć po prostu wszystkie przebrania do kita, dlatego tak jest. Mm, I teraz widzowie ten Spike, no to maksujemy go sobie chociaż na ten trzeci tam level, czwarty, piąty, dobra, trochę się go da maksować. No ale mówię, na siódmy level to jest maksymalnie, jeszcze gadżety. Pękająca poduszka na szpilki. Spike wykrzywił i tutaj ten kaktusik jeszcze. A ja bym od razu sobie kupił to, ten gadżet do Spike'a. No i widzowie, już tak można grać Spike'iem. Ale teraz poszerzyła się moja, jakby widzowie, galeria, o tak. A to jeszcze nie wszystko, bo może nam wylecieć właśnie Pearl z tego legendarnego staroba, którego już właśnie teraz otwieramy. I to jest, widzowie, jedyna szansa. Suknię, aby otworzyć tym razem w napis legendarny. Jeśli klikniecie subskrypcję i łapkę w górę, wyleci nam na pewno jakaś postać. Trzymajcie się i lecimy! Napis? Okej! Mówiłem, że wyleci nam postać i tak jakby wyleciała nam postać. Bo kredyty. I zobaczcie, teraz możemy ją dokupić. Niestety nie mam tylko dwóch yy, gemów. Ona jest teraz w cenie ikony gracza. Widzowie, ale ja się naprawdę cieszę, bo zobaczcie, potem mamy już od razu Maxa albo Doga. Nie będzie to aż taki prosty wybór, ponieważ ja Doga chyba bardziej lubię i wybiorę go. Potem mamy Lu, potem mamy, no zaraz skończę widzowie, widzowie w ogóle całą sławę. E, może nie tak zaraz, ale już widzowie, ja się tak cieszę, że mamy następną legendę, mamy siedem legend teraz już. E, nie dość, że mamy widzowie Kita, to mamy jeszcze Cordeliusa i Chestera, Serge'a, Amber, Leona i właśnie Spike'a, widzowie. No i widzowie co, no po prostu jestem z tego dropu naprawdę bardzo zadowolony. Yy, nie wiem jak tam wy, wy możecie sobie ocenić, ale naprawdę, no przecież to jest jakieś naprawdę szaleństwo, co mi się teraz tutaj trafiło. Może z tych legendarnych syropów mogło być trochę lepiej, ale ja się cieszę, widzowie, naprawdę z tego, co tutaj mamy. Zobaczcie, no przecież ja takiego w ogóle konta nie miałem nigdy. Ten Spike jeszcze teraz doleciał na sześćdziesiąt trzy zadymiarze. No i pięknie, no i pięknie widzowie, zagrajmy sobie jeszcze rundę z Spike'iem na zadymę i może pobijemy moją zwycięską pasę w końcu. Eee, ja tam będę sobie grał. Jak pobiję na tym odcinku zwycięską pasę, to w ogóle to jest, widzowie... Uff, pierwsza runda z Spajeczkiem. Przetestujemy sobie też od razu do niego ten gadżet. Ja muszę w ogóle się nim na... Aha, ja nie mam tego Star Powera do niego, okej.
Dobra. Mhm. Tutaj dostaję. Jakby ja go też pewnie będę miał na jedenastej mocy potem. E, dlatego na razie nie bije aż tak mocno. E, no ale wiadomo, to jest jeszcze runda na bociki, także ten. E, tutaj się od razu wszystko ogarnie, no ale naprawdę ta legenda, no robi wrażenie po prostu, widzowie. Robi wrażenie ta legenda. I z tego co widziałem, te kolce naprawdę mocno biją. One nie są jakby takie, wiesz, o gadżet, tylko nawet przez, przez, przed Shelly mogą cię uchronić. Także no, naprawdę fajnie. Klikamy sobie zagraj ponownie, żeby ukończyć misję. A nie, my już ją ukończyliśmy, no to fajnie. No to mamy już dziesiątą zwycięską pasę, jeszcze tylko cztery. Okej, widzowie, i następna wygrana tutaj już jest. Już jest jedenasta zwycięska passa. Lecimy po dwunastą. I następna rundka wygrana, widzowie, już dwunasta zwycięska passa. Lecimy po trzynaście. I następnie, widzowie, już mamy trzynastą, teraz mamy czternastą, jeśli się uda, to mamy rekord, a potem, widzowie, mamy piętnastą, a piętnasta to będzie w ogóle już rekord mo-, yy, po prostu mojej zwycięskiej passy. Mamy czternastą zwycięską passę. Okej, jeszcze tylko jeden, jeszcze tylko jeden i będziemy mieli rekord, widzowie. Okej, widzowie, i tą ostatnią rundę wam jeszcze pokażę. Yy, tutaj pięknie. W ogóle ta jego emotka, mogli ją trochę lepiej dopracować, ale fajnie, że jest yy, też taka, jakby powiedzieć, animowana. I w ogóle ja podejrzewam, że ten Joker jest moim widzem, bo jakby tak ciągle obok mnie lata. Nie wiem, no i jeśli jesteś widzem, no to spoko, no to jesteś na odcinku i powinieneś się cieszyć. Yy, no i cały czas klika zagraj ponownie. Jak widzicie, tutaj mamy już rekord zwycięskiej passy. Zwycięska passa piętnaście, e, pięćdziesiąt dwa puchary wlatują nam na, na moje konto i widzowie, no zaraz się będziemy widzieć po prostu przy dwudziestu tysiącach, ponieważ no widzicie, jak to szybko u mnie leci. Ech, i widzowie, dziękuję wam za to, że mnie oglądacie, dziękuję wam za to, że mnie subskrybujecie. Ostatnio dobiliśmy siedemset subów, na siedemset pięćdziesiąt mamy specjal. Ym, znowu pójdzie troszkę kasy z mojego konta. No i widzowie, no trzymajcie się po prostu. Siema.